W coraz bardziej pędzącym i hałaśliwym świecie istnieją subtelne wiadomości, które wszechświat wysyła nam za pośrednictwem swoich najczystszych posłańców, aniołów. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, że ten niewytłumaczalny dreszcz lub nagłe uczucie spokoju może być czymś więcej niż zwykłym zbiegiem okoliczności? Anioły, te niebiańskie byty, które fascynują ludzkość od tysiącleci, nie komunikują się za pomocą bezpośrednich słów lub wspaniałych objawień, jak wielu sobie wyobraża. Ich język jest o wiele bardziej subtelny i głęboki, manifestując się poprzez znaki, które dla uważnego oka i otwartego serca ujawniają ich stałą obecność w naszym życiu. Wyobraź sobie, że budzisz się zwykłego poranka i znajdujesz na swojej drodze nieskazitelnie białe piórko. Może się to wydawać trywialne, ale kiedy to piórko pojawia się w mało prawdopodobnych miejscach, wewnątrz zamkniętego domu, w samochodzie, a nawet na biurku w pracy, mamy do czynienia z jednym z najbardziej rozpoznawalnych znaków anielskiej obecności. Białe pióra są uważane za wizytówki aniołów, symbolizujące czystość, ochronę i delikatne przypomnienie, że nigdy nie jesteśmy naprawdę sami. Ale anielskie znaki wykraczają daleko poza białe pióra. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś brzęczenia lub dzwonienia w uszach, które wydaje się pojawiać znikąd? W tradycji duchowej zjawisko to znane jest jako anielskie wezwanie. To tak, jakby nasi niebiańscy opiekunowie próbowali dostroić się do naszej duchowej częstotliwości, ostrzegając nas, abyśmy zwracali większą uwagę na subtelne przesłania wokół nas. To brzęczenie, zwłaszcza gdy towarzyszy mu poczucie spokoju lub pilności, może być zaproszeniem do zatrzymania się, oddychania i słuchania naszej najgłębszej intuicji. Manifestacje świetlne są kolejnym intrygującym znakiem anielskiej obecności. Błyski światła w kąciku oka, małe świetliste punkty, które wydają się tańczyć w powietrzu lub tajemnicze kule pojawiające się na zdjęciach. Wszystkie te zjawiska są uważane za przejawy anielskiej energii na naszym materialnym planie. Światła te, często opisywane jako migoczące lub pulsujące, mogą pojawiać się w chwilach medytacji, modlitwy lub po prostu podczas codziennych czynności, przypominając nam o świętym wymiarze, który przenika nasze istnienie. Jedną z najbardziej pocieszających oznak anielskiej obecności jest nagłe uczucie ciepła lub zmiana temperatury. Wyobraź sobie, że jesteś w chwili smutku lub zmartwienia i nagle czujesz ciepły uścisk otaczający twoje ciało, jakby pocieszała cię kochająca obecność. Jest to jedna z najbardziej intymnych form anielskiej komunikacji, znana jako anielski uścisk.
Jest to fizyczne przypomnienie bezwarunkowej miłości, która nas otacza, nawet w najtrudniejszych czasach. Nasze sny również stają się portalami dla anielskiej komunikacji. Podczas snu, gdy nasz świadomy umysł rozluźnia swoje bariery, anioły znajdują otwarty kanał do przekazywania ważnych wiadomości. Żywe sny z powtarzającymi się symbolami, intensywnymi kolorami lub świetlistą obecnością mogą być czymś więcej niż tylko kreacjami naszej podświadomości, mogą być prawdziwymi rozmowami z naszymi niebiańskimi opiekunami. Synchroniczność to kolejny potężny znak anielskiej obecności w naszym życiu. Kiedy zaczynasz zauważać powtarzające się wzorce liczb, takie jak sto jedenaście, dwieście dwadzieścia dwa, trzysta trzydzieści trzy lub czterysta czterdzieści cztery, może to być coś więcej niż zbieg okoliczności. Liczby te, znane jako liczby anielskie, niosą ze sobą określone przesłania i są uważane za formę zakodowanej komunikacji od aniołów. Każda sekwencja liczb ma swoje znaczenie, służąc jako drogowskazy na naszej duchowej ścieżce. Motyle i ptaki również mogą być anielskimi posłańcami. Kiedy stworzenia te pojawiają się w nietypowy lub powtarzający się sposób w naszym życiu, szczególnie w ważnych momentach, mogą one nieść wiadomości z płaszczyzny duchowej. Motyl, który delikatnie ląduje obok ciebie lub ptak, który uporczywie śpiewa przy twoim oknie, mogą być znakami, że anioły próbują zwrócić twoją uwagę na coś ważnego. Wyostrzona intuicja to kolejny znaczący znak anielskiej obecności. Kiedy zaczynasz doświadczać niezwykłej jasności umysłu lub potężnych spostrzeżeń, które wydają się przychodzić znienacka, możesz otrzymywać anielskie przewodnictwo. Ta wzmocniona wewnętrzna mądrość często objawia się jako delikatny, ale stanowczy głos wewnątrz ciebie, kierujący twoimi decyzjami i wyborami życiowymi. Niewyjaśnione aromaty również mogą być anielskimi znakami. Delikatny zapach róż, jaśminu lub inne przyjemne aromaty, które pojawiają się bez widocznego źródła, są często kojarzone z obecnością aniołów. Te niebiańskie zapachy mogą pojawiać się w chwilach duchowej potrzeby lub jako potwierdzenie, że nasze modlitwy zostały wysłuchane. Znaczące zbiegi okoliczności lub synchroniczności, jak nazwał je Carl Jung, są kolejnym znakiem anielskiej obecności. Kiedy pozornie przypadkowe wydarzenia łączą się w znaczący sposób, tworząc sytuacje, które wydają się opatrznościowe, możemy mieć do czynienia z anielską orkiestracją.
Niespodziewane spotkania, które zmieniają bieg naszego życia, okazje, które pojawiają się dokładnie w momencie, gdy tego potrzebujemy, lub odpowiedzi, które pojawiają się w zaskakujący sposób, są przykładami tej boskiej interwencji. Obecność tęczy w ważnych momentach również może być anielskim znakiem. Niezależnie od tego, czy jest to pełna tęcza na niebie, czy małe pryzmatyczne odbicia na powierzchniach, te kolorowe manifestacje są uważane za mosty między niebem a ziemią, symbolizujące połączenie między boskością a człowiekiem. Zmiany w otaczającej nas energii elektrycznej mogą być kolejną oznaką anielskiej obecności. Żarówki, które migoczą bez wyraźnego powodu, urządzenia elektroniczne, które same się włączają lub wyłączają, lub niewyjaśnione zakłócenia mogą być znakami, że anielskie energie są w pobliżu, próbując nawiązać kontakt lub po prostu zamanifestować swoją obecność. Poczucie, że nie jest się samemu, nawet gdy fizycznie nie ma się towarzystwa, jest jedną z najbardziej intymnych oznak anielskiej obecności. Ta percepcja wykracza poza strach lub wyobraźnię. Jest to głęboka i pocieszająca świadomość kochającej i opiekuńczej obecności u Twojego boku. Aby rozpoznać te anielskie znaki, konieczne jest rozwinięcie większej wrażliwości na subtelności życia. Świat duchowy komunikuje się poprzez symbole, doznania i zbiegi okoliczności, które nasz racjonalny umysł często próbuje odrzucić. Musimy kultywować stan uważności i otwartości, aby dostrzec te niebiańskie przesłania. Praktyka wdzięczności również wzmacnia naszą zdolność do rozpoznawania anielskich znaków. Kiedy wyrażamy wdzięczność, nawet za małe codzienne błogosławieństwa, tworzymy otwarte pole energetyczne, które ułatwia komunikację z naszymi niebiańskimi opiekunami. Ważne jest, aby pamiętać, że anioły szanują naszą wolną wolę i nie ingerują bezpośrednio w nasze wybory. Ich znaki są zawsze delikatnymi sugestami, nigdy narzucaniem. Oferują nam wskazówki i wsparcie, ale ostateczna decyzja o tym, jak interpretować i postępować zgodnie z tymi wiadomościami, zawsze należy do nas. Regularność, z jaką postrzegamy te znaki, może się różnić. Są okresy, w których znaki wydają się częstsze, a inne, gdy wydają się bardziej subtelne lub nieobecne. Nie oznacza to, że anioły nas opuściły, po prostu szanują nasz proces rozwoju i uczenia się. Aby wzmocnić swoje połączenie z anielskimi znakami, możesz stworzyć osobiste rytuały połączenia. Chwile ciszy, medytacji, modlitwy lub po prostu kontemplacji natury mogą pomóc w dostrojeniu percepcji do bardziej subtelnych częstotliwości anielskiej komunikacji.
Pamiętaj też, że każda osoba może doświadczać anielskich sygnałów w unikalny sposób. To, co dla niektórych objawia się jako delikatny zapach, dla innych może być fizycznym doznaniem lub wizją. Nie ma właściwego sposobu otrzymywania tych wiadomości, ważne jest, aby zaufać własnemu doświadczeniu i intuicji. W miarę rozwijania swojej wrażliwości na anielskie znaki, możesz zacząć dostrzegać wzorce i osobiste znaczenia w otrzymywanych wiadomościach. Prowadzenie dziennika tych doświadczeń może pomóc Ci zidentyfikować te wzorce i pogłębić zrozumienie anielskiej komunikacji. Anioły są posłańcami boskiej miłości, zawsze tam, aby nas prowadzić, chronić i pocieszać. Ich znaki nieustannie przypominają nam, że nigdy nie jesteśmy sami w naszej ziemskiej podróży. Ucząc się rozpoznawać i honorować te niebiańskie przesłania, otwieramy nasze serca na głębszy i bardziej znaczący wymiar istnienia. Obyśmy mieli otwarte serca i przebudzoną świadomość, by dostrzegać anielskie znaki, które otaczają nas każdego dnia. W subtelnym tańcu między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne, między tym, co materialne, a tym, co duchowe, odnajdujemy prawdziwą magię życia, pewność, że jesteśmy wiecznie kochani i prowadzeni przez boskie siły, które niestrudzenie pracują dla naszego większego dobra. Jeśli ten film poruszył Cię w jakikolwiek sposób, rozważ podzielenie się nim z kimś, kto również może na tym skorzystać. Nie krępuj się zostawiać swoich komentarzy i historii poniżej, chciałbym usłyszeć od Ciebie. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jest on niezbędny do kontynuowania tej podróży. Do zobaczenia.